Właśnie, musimy ich tylko zabić. A mamy racę. Ale jakie gówniane auta są tutaj.
Ła!
Jezu, nie gadaj, Szvajner, nie, nie.
Aha. Dobrze, dobrze wam poszło, panowie, ogólnie.
Ja mówiłem, że ja jestem kierowcą.
Ja tam jeszcze żyję.
<laughs>
Pamiętaj, że jeszcze flarami możemy w nich walić. Wy macie snajperki, czy co wy macie?
RPG.
O, o, zabiłem go, czy żyje?
Oż kurde.
Żyje chłop.
Nie, jeszcze nie chyba.
Ile to wytrzymuje? Dwa strzały chyba, nie? Czy jeden?
No, plus minus.
No to lepiej może sobie wymienię auto, jak już dostałem strzała.
Zaraz, Seba spadnie jeszcze.
Wow, lag dostałem mały. A czy wy możecie tak tam nie walać, nie nawalać? Aż to dobra, zmieniam sobie auto. Wolałbym nie zginąć.
O.
5 minut mamy, dawaj szybko wbijamy tam do niego na tryharda.
Seba, nie bijemy leżącego.
Riuner 2000.
Tych chuj.
No, dokładnie. Szkoda, że wcześniej nie wbiłeś, byś z nami se zagrał tutaj. Było śmieszniej. Seba, nadjeżdżam, twój najgorszy koszmar, czyli twoja stara. Patrz na to, psiu. <laughs> Zabiłem go, S.
Sam się zabiłem.
On się sam zabił.
Ale to był plan. To był plan, żeby podjechać autem blisko niego i żeby się zabił po prostu chłopek.
Czy teraz będziemy kierowcami?
Tak.
Tak.
O, dobrze.
Dobra, to był nasz plan. To wpierdziel. To od początku było to. Dobra, lecimy dur. Ale coś się nie wczytuje długo. Pa, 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 ra, pa. RPG. RPG. Na, na, na. Ej, co sądzisz o anime? Kozak jest anime, ostatnio oglądaliśmy na streamie ze Szvajnerem. U mnie na trolli kanale możesz sprawdzić, jak beka była.
Boże, Mercedesem jakimś będę jechał.
Zdjęli jednego streama nawet nam zdjęli, że było śmiesznie.
<laughs> Te, śmiesznie.
O, namierzane? O nie, to wtedy to dłużej, to trochę więcej wytrzymuje wtedy. A czym się robią przewroty, powiedz mi?
Nie wiem.
Celujesz i potem naciskasz spację i na przykład A i D.
Bierzemy ich na pyrę, chłopu.
Czekaj. Łoż.
Dostał, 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 dostał.
Dobra. Uważaj, drugi!
Kurde!
Nie trafił, kurde.
Boże, ale ten Mercedes jest upośledzony.
Dobra, tu weź turtlować śmieć.
Dobra, walić tych, kurde, siurków na łepek. Syf. Syf to moje życie.
Syp ten samochód.
Dokładnie.
A to ta...
Kurde, zmieniło mi broń.
RPG nie mam.
Siema.
O nie.
Nie! Myślałem, że spadłem, ja pierdzielę.
Jeju, u mnie wypadłeś prawie, że.
No właśnie wiem. Dobra, ta Seba będzie tryhardował nas tutaj.
Czekaj, ja ich z pistoletu nawalam, to fory im dajemy.
Wybuchłem go, S! Leży. Jeszcze jeden został. Seba łatwo.
Ja nie wiedziałem, że to gówno jest na hita.
Nie, na dwa hity jest.
When I like baby, so gave me just a little bit of Canada.
Oż kurde.
Because so go he from the north, he from the Canada.
<laughs> Na, na, na. Dawaj, walimy go. Syf, to nie syf, to gra. To jest najlepsza gra 2K, które? 2K14?
15 chyba?
15.
Nie. Nie wiem, z którego roku jest GTA.
13, 12.
Siema!
Dobrze.
Zrobiłem to co Seba, nie? Zabiłem się. No dobra, dobra.
Dobrze.
Ale zabiłem cię, Seba, a Szvajner mnie zabił. Sam się zabiłem.
Dobra, zmień sobie a samochód 7 minut.
Dobra, zabij go, dasz radę, Ciemski.
O.
Ciemski, dasz radę.
A ten zmienia auto pewnie.
No jak myślisz, <laughs> co mógł robić?
Ajajaj, panowie.
Jestem na dwa hity, pamiętaj o tym.
Nie.
<laughs>
<laughs>
No.
To, co właśnie obserwujemy, to ludzkość za...
Załatw go. Ja lecę, pa. Ty cały czas latasz, arbuzik.
Oj, zderzak coś odleciał.
Coś ty zrobił. A, wygrałem!
Czemu sam się... Czemu się zabiłeś?
O, wygraliśmy.
Najlepsza wygrana w moim życiu.
Najlepsze jest to, że nie mamy ani jednego zabójstwa, a wygraliśmy.
No. Bez jaj.
Tak bywa.
<laughs> 5 minut i muszę kończyć.
No ja tyle samo.
To znaczy jeszcze będę pewnie oglądał coś na telewizorze.
No to dokończymy rundeczkę i lecimy, panowie. Czego wy nie rozumiecie?
Czemu to się tyle ładuje? Czemu GTA Online jest tak?
Nie podoba mi się to. Ne, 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 nie podoba.
Dobra, nie oszczędzamy ich, Szvajner.
To znaczy ja postaram się nie wypaść przede wszystkim.
Dobry pomysł.
Wiesz co, kliknij sobie jak masz celujesz, to kliknij sobie Enter.
<laughs> Co to robi? Seba, poinformuj mnie.
Nie, po prostu kliknij.
W sensie to jest wyrzutnia rakiet generalnie.
Nie klikaj, nie klikaj, bo nas zabijesz.
R. No kurde, to nie było mądre. Boże, on jest tu pośredni.
Nie w tą stronę skoczyłem.
To się nazywa odwrócenie uwagi.
Dokładnie.
Nie, ja po prostu nie potrafię strzelać.
No wiem, ja też tak zrobiłem jak ty. Walnąłeś pewnie jak byłem blisko, nie? Strzeliłeś.
Nie, ja po prostu
Nie, ja ci bokiem zabiłem.
odskoczyłem w złą stronę. Można powiedzieć.
No, RPG mi się skończyły.
Wii.
Ja myślałem, że on tutaj u mnie driftuje na tej platformie.
Nie.
Ej, dać nam wam protip? Skończcie mu tam na tą platformę i spróbujcie go
No dobra, to nie jest takie proste, typie.
Ty, prawie spadłeś.
Wiem właśnie.
Oby sam spadł, po co my mamy tam wchodzić do niej?
No tak od dwóch stron nie biorą.
Nie, nieprawda. Czy tam jesteś w ogóle? O, dostał chłop.
O, moja łepetyna.
Łepetyna to ty masz teraz.
Au. Już tak celuję tym RPG-iem w powietrze.
O, patrz jakiego, a patrz ładnie jakiego chyba nacięcie, jak tak <laughs> wejście na dole. Dobra, ja zbija nam już. Nie no, panowie, no.
Ty w ogóle podczas ostatniego live'a jakiś gościu mi oceniał moją nutę, nie? Jak tak później patrzę, że jest komentarz, że ktoś oceniał, wbijam na jego kanał, miał live'a i normalnie dodał mnie tam do jakiejś playlisty. Śmiesznie.
Kto to za chłop w ogóle był?
Nie wiem.
Nie, już widziałem, że na jakimś innym kanale wrzucili twoją nutę.
Bo to była AMV-ka, tam się dogadałem z gościem, sadistikiem.
Oj, wywalone w to mam. Wolę się o YouTubie gadać. Ten jest bliżej, tego trzeba uważać.
Tam generalnie u niego dubbing też robię, nie? Zrobiłem jeden. Jak na razie.
Wow!
Lollipop, baby.
Nie no.
O.
<laughs> Jak on powoli.
Czy ty spadłeś, czy nie?
Czy on dalej żyje? Czy on jest upośledzony? Czy na mózg walnięty?
Co? <laughs>
Ale to było piękne, ja pierdzielę. Ej, tylko jeszcze tak się zgliczowałem, że zeszłem tak na dół.
No nie! Czemu mi się skończyła wyrzutnia?
Ostatnia drużyna wygrywa. A jakieś newsy mi się włączyły live. Ważne nefs.
Wygramy to.
<laughs>
Porobisz ich, dawaj, wierzę w ciebie. Moc pieroga, pamiętaj.
Moc pieroga, jednego roga i drugiego roga, nie?
Oh, dokładnie tak.
Aha, typ nie wyskoczył. Stoi przed rampą. No to nieźle.
No, dobre, <laughs> tworzę mój.
Lollipop, baby, so gave me.
Patrz, ale...
Nie spadł, co jest?
No czemu on jeszcze nie trafił?
Co to za cheaty?
Co? Co on tam robi znowu?
On robi dymy.
Nie, za chwilę mi pęknie tak motorynka.
Chłop to jest normalnie niepoważny jakiś, ogólnie, chciałem powiedzieć.
Ta motorynka zaraz wybuchnie.
Dawaj go!
Idź.
O.
Lagi, on strzela co sekundę u mnie.
Przestery są piękne. O, motorynka dostała, mayday, <laughs> spadamy!
Mayday, mayday. Moje życie jest zagrożone. Moja mama mnie nie kocha, a ja lubię pierogę.
Co jest?
Co?
Co? Dobra, mówiłem, że moc pieroga jest najlepsza, au panowie.
Jak on to trafił?
No cię...
Dobra, i tym akcentem kończymy, papa.
Dobra, tym akcentem kończymy ten odcinek. Zostawcie łapę, suba, dzwon.
Dokładnie. Elo.
Elo, elo.